Jesteście dwiema wiewiórkami.
Okej. Okej.
Dobrze? I nie macie gdzie mieszkać, ponieważ jeden z was zapchał waszą dziuplę orzeszkami. Dobrze wiedząc, że drugi jest na nie uczulony. Proszę.
Piskuś, co żeś kurwa zrobił z naszą dziuplą? Zajebana cała orzechami! Przecież dobrze wiesz, że ja jestem uczulony! To był tik nerwowy, bo jestem wkurwiony! Paszczuś! Co?
A masz alergię?
Mam! Przecież znasz mnie całe życie!
A kiedy ostatnio robiłeś testy?
Kiedy twoja stara ostatnio, bo ostatnio wychodziła do swojego kumpla, czyli dawno.
Skąd znasz moją mamę?
Przecież... Przecież... Się kolegujemy, znamy swoje mamy. I twoja mama zawsze wiedziała, że ja jestem uczulony na orzechy.
No ale, ale moja mama może wiedzieć, a ja nie!
Od małego chuja! Żeś taki był! Taki mały chuj, który jak coś nie jest dla niego, to on nie wie.
To on tak urosłem ostatnio. Dwa milimetry.
Mm, nie wierzę. Nie wierzę, bo nadal zapominasz o takich prostych rzeczach.
Ale długość!
Jak my teraz wejdziemy do domu, domu, do dziupli? Przecież nie mamy gdzie mieszkać.
Gdzie? Może nie być miejsca dla nas, ale pod drzewem jest.
Pod drzewem to mieszkają psy.
A psy to co?
A psy to tak biegają pod tym drzewem, bo od kiedy żeśmy się tu przeprowadzili, zanim zajebałeś naszą dziuplę orzechami. Zagoniły nas tutaj, musieliśmy tutaj żyć. A ty? Ja idę do roboty, ty kurwa z chujem leżysz całe dni. A ja chodzę do pracy, jak porządny. Nie jestem porządny, ale przynajmniej chodzę do pracy, a nie jak ty.
A chuj ci w dupę! Możesz pracować, ale to ja zbieram kokosy, to znaczy orzechy.
Albo kradniesz <laughs> razem ze mną. Nie.
Muszę chować te orzechy, żeby gliny, żeby psy nie wiedziały, bo nas tu zagoniły.
Wszystko pamiętam. Ale przecież mówiłem ci i tak samo szef mówił, mamy magazyn od orzechów. To jest nasza
O!
Podmianka. Nie, jest dobrze, jest dobrze.
dziupla.
O!
Mm.
Ale to, to nie był magazyn?
Nie, ja, ja dzwonię do... Ja... Ja dzwonię do... Las... Ja dzwonię do szefa.
Dobra, mogę z tobą, daj na głośnik.
Taki jesteś?
Tak!
To przecież będzie na ciebie.
Nie, jeżeli ja mam swoje dwa...
Dobra, dzwonię.
O.
Odbiera?
Łączy się.
A jest ta fajna muzyczka?
Kocham orzechy, lubię je kraść. Jestem fajnym, mafijnym.
No ej, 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 ale nie na głośniku to jest, wiesz, N D A-kę podpisywałeś.
Ale to... To melodyjkę, to...
Wiem, ale to ona trochę taka, wiesz, no.
Halo? Tak. Ten debil zajebał całą dziuplę orzechami.
No nie
Magazynową. Naszą. A psy już dawno już się wspinają.
O kurwa, idą szybciej!
Szefie, co mamy robić?
Szefie!
Szefie, co mamy robić?
Oj, ty ramie!
A! Aha! A, nie, dobra.
Co mówi?
No.
Mm.
<laughs> No okej.
A, a...
Okay. Umarł. Normalnie się zas...
Ale tak podczas rozmowy?
Nor... Tak, normalnie wziął się zastrzelił po tych wiadomościach. Wziął i sobie, że tak powiem, kopnął w orzech, no.
Też czasem kopię orzechy do dziupli, jeśli wiesz, o czym mówię.
Podmianka.
Ale słuchaj, on kopnął w orzech, to znaczy, że teraz my możemy przejąć jego miejsce.
No to może być nasz magazyn.
Tak!
Dobra, git.
Jeden z was jest poszukiwaczem nieśmiertelności. Moron jest poszukiwaczem nieśmiertelności.
Okej.
Ty jesteś e, magiczną żabą, której on szuka. No jesteście w lesie.
Dobra.
Czy to ty? Żabissimo.
Rery kungu!
Ja pierdolę! Po tylu latach! Magiczna żabo! Wreszcie! Udało mi się, jak to się wyłącza, ciebie znaleźć!
Co?
Tyle haszczy! To...
Co tam, co tam co jest?
Szabla. Nie zwracaj uwagi.
Więc znalazłeś żabę.
Tak. Czy to ty?
Chcesz medal?
Życzenie.
Życzenie?
Jedno, a zalisz.
Od wczoraj nikt mnie nie odwiedzał!
To zajebiście długo.
Kurwa, jak tu mi samotnie.
Po to tu jestem. Albo bardziej, żeby...
Nie mogę tak siedzieć. Co chcesz ode mnie? Od wielkiej żaby. Pan Żabysław Żaborski z domu Żabiabi.
Zaiste jedno życzenie, aby.
A czemu tak mówisz śmiesznie?
W głowę się jebłem po drodze.
Ha, dobra. No to rozumiem. Rozumiem. Więc tak, jestem żabą i o co chodzi?
Szukam nieśmiertelności.
A, no tak, tam e, kurwa też szukałem, e, ale znalazłem pewną żabę trzydzieści lat temu, bo szukałem nieśmiertelności i wiesz co?
Aha.
Znalazłem.
I co się potem stało?
E, mam ją.
Okej, gdzie?
Mogę ci ją dać.
Dobra.
Muszę, e, musisz odgadnąć trzy zagadki me.
Jestem gotów.
Dobra. Ale tak od razu?
Umieram.
Umierasz?
I potrzebuję nieśmiertelności.
Dobrze. Zagadka numer jeden.
Dobra.
Kto był Zodiac Killerem?
Wiesz, to za proste, daj jakąś trudniejszą, co?
Dobrze. Ile lat ma Taylor Swift?
Haha. I tu cię mam. Ona już nie żyje.
Dobrze. Drugie pytanie.
A.
Zgadnij mój pierd.
Nie pierdniesz.
Dobry jest. <laughs> Ostatnia zagadka.
Możesz szybciej, bo trochę mi się umiera, tak wiesz.
A na co chorujesz? Rere kum kum.
W sumie nie wiem, tak trochę się boję chodzić do lekarza, bo umieram. No jeszcze się czymś zarażę i wiesz.
A, bo w sumie to... Bo w sumie to nie boli.
No nie wiem, ale wiem, że umrę.
A jak cię zwą?
Coś na D na pewno.
Więc ostatnia zagadka.
Tak.
Po tej zagadce trzy życzenia dostajesz ode mnie.
E.
Pamiętaj, każda niesie ze swoją konsekwencję swoją.
Zagadka czy życzenie?
Fuck. I życzenie też!
Wszystko ma konsekwencje?
Wszystko. Taylor Swift nie żyje?
No nie żyję.
Zesrałem się? Trzecia zagadka.
Dawaj.
Ile w człowieku jest kości? Ile powiesz, tyle będziesz miał. Znaczy nie powiem ci konsekwencji.
Słyszałem wszystko, słyszałem to. Słyszałem to, co gadasz tam pod nosem swoim żabim.
To ile człowiek ma kości w swojej dupie?
Jedną, ale jak tam dobrowolnie ją wsadzi. Chyba że jesteś ekstremalny, to się zmieści więcej. Wiem o tym dobrze.
Dobrze więc, mój jednokostny, dupny przyjacielu.
Nie, e, jedna... A.
Wsadź se kość w dupę
Ale że teraz?
i zadawaj pytania, życzenia, cokolwiek, cokolwiek chcesz.
Ja chcę więcej. Życzeń, kurwa, nie uderzeń.
Po co?
Już, już, żabciu. Pierwsze życzenie. Chcę umieć wsadzić więcej serca w swoje następne życzenia.
Dobrze. Odcinam ci kawałki serc.
Serc? Mam wiele?
Serc, tak, dokładnie. I wkładam ci je do kieszeni, żebyś mógł mi je dać przy drugim życzeniu.
O!
No.
Dobra, co dalej?
Skróciłem twoje życie.
Ej, chcę nieśmiertelności, po to tu przyszedłem w końcu.
Mam tylko śmiertelność.
Ale na to jestem chory.
Na śmiertelność? Poczekaj. Mam pewną formę nieśmiertelności.
Jaką?
Taką, że nie umrzesz.
No to daj.
Na pewno?
No nie chcę umrzeć.
Zostawmy to na trzecie życzenie. Jakie jest twoje drugie życzenie? A po czemu, czemu machasz tym, kurwa? Ja ci daję życzenia, czemu tym machasz?
Eee,
Wiesz co, daj to. Głupi jesteś? Ja tu z sercem do ciebie, znaczy ty z wieloma.
moim... No już nie do... Właśnie, miałem dać ci. Eee, no to jest ogólnie karta bonusowa na moje serce, które udało ci się wyciąć. I ja poproszę, żeby w sumie je naprawić, bo jest mi potrzebne do końca życia.
I to jest drugie życzenie, tak?
Tak.
Dobra. Naprawiłem, troszkę koślawo, proszę bardzo.
Dziękuję.
Teraz e, twoje nerki pompują serce, a twoje serce filtruje twój mocz. Jestem w tym bardzo dobry, ale mam... A, no i wszystko jasne, no.
A, no dobra. To mogę teraz tą moją nieśmiertelność.
Jasne. Więc, e, więc wygląda to tak. Jesteś nieśmiertelny, ale choroba nie minie, będziesz cierpiał. Wyobraź sobie, że się podpalisz. Będziesz się palił zawsze. Ale, ale, ale będziesz żył. Będziesz żył. Będziesz żył. Będziesz żył. Rere kum kum.
Moi drodzy, kochani aktorzy. Każdy orze co może, a wy jesteście w windzie.
O, bo, bo ulubione miejsce.
No.
Jesteście w windzie, które jedzie nie wiadomo na które piętro.
O kurwa, to czuć.
No winda się po prostu zatrzasnęła, jesteście w windzie, kompletnie się nie znacie i coś tutaj śmierdzi, ale to żaden z was.
O! Dobra.
Dobra.
Na które?
Na najwyższe.
Czyli które?
Dziesiąte.
Trzy.
Upalny dzień dzisiaj, nie?
Słucham?
Upalny dzień dzisiaj, nie?
Tak, tak, da, bardzo chłodno jest. Wieje strasznie, no.
Upalno.
U pana też.
A pan głuchy?
Co?
Pan głuchy jest?
Tak, tak.
Hmm.
Ach, pięknie, pięknie, ale ta winda to jakaś nowa, dopiero ją chyba stworzyli, nie?
O, wolna strasznie, ja nie mam czasu. Ja bym chciał już się pojawić na dziesiątym piętrze, ale...
A co się dzieje na dziesiątym piętrze?
Na dziesiątym piętrze mam pewne spotkanie z pewną kobietą.
A, no znam ją.
No tak jak się nazywa?
No ta z dziesiątej, z dziesiątej alei, z dziesiątego piętra? Każdy ją zna.
Jakiej alei? W Nowym Jorku jest tylko dziewięć.
Słucham? No tak, ale nie, jest ukryta, to jest... To jest sekretna aleja.
Hmm.
Myślałem, że pan zna.
Sekretna? Nie, to mam coś wspólnego z tym.
Tak?
Tak, ja też mam pewne sekrety. Mhm, mhm.
Aha, no. No. E, a ta kobieta to e, ona ma na imię Maja.
Nie.
To nie znam. <laughs>
To by było dziwne, jakbyś znał.
Tak. To by było bardzo dziwne. Proszę, przepraszam, ja w ogóle tak się zastanawiam, co pan ma na sobie.
Mhm. Tak się ubrałem. Tak, tak się ubrałem.
A!
Wie pan co?
Rozumiem, a...
Nie powiem panu dlaczego, no to by było zbyt dla pana niebezpieczne.
Ja wiem, ale no jedziemy windą.
Ale nie widać, że jestem Spidermanem?
Kim?
Wie pan co? Życie mi się nie udało.
A.
Wszystko idzie powoli. Jak ta winda! Kurwa, co się z tym dzieje?
No kliknąłem guzik, kurczę, nie wiem. No, ale... Nie, będzie dobrze. Życie nowojorskie niszczy ludzi niestety.
Nie, tak.
Ja widziałem gorsze rzeczy niż człowiek w masce.
Panie, ja prowadzę...
Działalność?
Ja jestem dostawcą pizzy.
A, ja...
No. Wstydzę się, dlatego zakładam maskę.
Jest pan brzydki.
I wstydzę się, że, że tam pracuję, dlatego zakładam maskę, ale nagle się zaczęli wszyscy interesować, jak ją założyłem. Kim jestem?
Kim pan jest? Słuchaj pan.
Dostawcą pizzy.
Dobrze, dobrze. Ja, ja rozumiem. Moje życie też nie idzie zbyt dobrze. Eee, ostatnio... Ostatnio rodzice mi umarli.
Co, co? Co jest z tą winą?
Co? Nic nie poczułem. O, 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 no, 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 coś, coś telepie, coś telepie.
O, no, no. O! Tak, tak.
Tak. No to co? No to coś się stało.
No coś się stało, to co, dzwonimy?
No.
Wie pan co? E, boli mnie strasznie, <laughs> że pan mnie nie zna. Cześć, nazywam się Piotr.
Cześć Piotr.
Jestem Piotr, jestem Piotr, pracuję w pizzerii.
A, ja się nazywam...
Jak już tutaj będziemy chwilę, to lepiej poznać się troszkę bliżej.
Nie, widzę, widzę, że pana nie obchodzi, jak mam na imię.
Troszkę bliżej. Jak pan się nazywa?
Nazywam się Bruce.
Fajne imię, Bruce.
Dzięki, dzięki. Dotknij mnie.
Po co ja w ogóle jadę do tej kobiety, jak tutaj Bruce jest? Ja poznałem go
Po, opo opowiedz mi coś o tej koszulce, która, która, która bardzo ciekawie się kojarzy mi.
w tej koszulce. To jest Dowcipniś. I to jest seria pizzerii Dowcipniś. I ja noszę jego koszulkę, bo to właśnie jest mój najgorszy wróg. I on tutaj, widzisz, ma żółte zęby, jest jakiś kurwa w ogóle popierdolony.
Też go znam, no.
Hmm.
No, tylko że u, jakoś ostatnio inaczej działał w, w moich rejonach.
Hmm. Ale on, ja, jadł pan pizzę jego?
Tak, pyszna.
A ją moją pan jak?
Pyszna.
A jak się nazywam? Panie, nazywa się przecież u Spidera.
Ekspres, ekspres!
U Spidera Express.
U Spidera?
Hmm?
A kojarzy pan y, jaskinię?
Jaskinia? No to ten taki bar.
No. No, no to ja stamtąd jestem.
Tak?
No, u, w jaskini.
Mm.
U jaskiniarza. <laughs>
A, tak! Tam przecież kelnerzy są poprzebierani jako jaskiniowcy i tam chodzą i u babu! I to znaczy... E...
To jest bardzo niemiłe, co pan powiedział właśnie.
Co to znaczy u babu?
U babu?
Hmm?
To znaczy kocham cię.
No i...
A ty to tak otwarcie? Wyznawanie miłości nie jest takie łatwe dla niektórych.
A to każdy twój kelner w twojej restauracji u jaskiniarza mówi u, u babu, ale przecież klienci rozumieją to jakby co podać.
Bo kocha... kochamy swoich klientów. Nie, podać to jest... A mnie. A mnie.
Mówię ci, mówi, jak mnie obsługiwał twój kelner, w zasadzie wyglądał mniej więcej jak ty.
Mój?
Powiedział u babu.
Oni tak mają. Oni kochają wszystkich.
A skąd mam wiedzieć, że to nie byłeś ty? Miał bardzo podobną sylwetkę.
Słuchaj. W naszym jaskiniowym świecie jaskiniowe wiedzie się sprawy. Tam e, bez codziennej awantury, nie ma dnia bez ostrej rury, e, nie ma...
Kelner biega na bosaka, jest zadyma, jest draka?
Dosłownie jaskiniowcy. Więc chciałem panu powiedzieć um, na um bam, um bam.
Ubabu.
U, u babu tu?
Koniec.
Widzisz też ubabu?
Zapraszam na najlepszą pizzę!